Dziś Was zapraszam od całkiem innej strony, czyli zaczynamy od tych drzwi. No dlaczego? Bo już jest ciemno i wieje strasznie. U Tośków i u kaczuszek bardzo wiele się dzieje. Musiałbym rzecz. Oprócz tego, że jak widzicie, zachowanie Tośka jest jakie jest. Jest to jednoznaczne z jednym. Moi drodzy, mamy sezon lęgowy. I to w pełni. Tutaj mamy kacze. Kacze gniazdo. Proszę, zobaczcie. Kaczuszki się fajnie niosą. Nie wiem, czy tutaj też jakaś się nie niesie, ale widzę, że nic nie. I tu mamy... Teraz nie widać, bo ja dosypałem ściółki. Tosio. Tosiu, moi drodzy, ma bardzo złe dni. Znaczy nie ma złych dni. Nie wolno. Patrzcie na to. Zachowanie drugiego gęsiora bardzo go goni. Tosiek mimo wszystko i tu jak Jakub się też śmieje, bo Jakuba to trochę mniej miło traktuje. Rozumie słowo, nie wnikam czy rozumie, czy faktycznie nie rozumie, słowo nie wolno. Nie wolno, co nie? I automatycznie zaczyna się zachowywać całkiem inaczej. Wiadomo, teraz w czasie lęgów on będzie się zachowywał, powiedzmy, agresywnie do obcych mocniej, ale, że tak powiem, bardziej nerwowo, ze względu na to, że jego panienki Tosi, on w ogóle ma ostatnio jazdę na wiadra. Wiadra, worki, wszystko to gryzie. Nie wiem, czy on wie, że po prostu to może, ale potrafi to i to nieźle gryźć i się nieźle rzucać, więc trzeba uważać, jak się do niego wchodzi z wiadrami. A tak na pozór to jest dosyć, mówię, spokojny. Wiem po poprzednim roku, jak się zachowywał, więc jest to zachowanie dla niego typowo normalne, więc szacunek dla niego, ale wam coś pokażę. Nie wiem, czy mi Tosiek pozwoli. O, patrzcie na to. O, i go już uspokaja, że nie wolno. Tu jest piramida Cheopsa, moi drodzy. Wielka piramida. Tu mamy już gęsiuły. Gęsiuły. Widzę, ile jest? 8, czyli doszło nowe jajo. O 9! O 9 jest. Doszło nowe jajo. Jakub odkrył, że w ogóle się niosą, bo złapał po prostu gęś. Jak widzicie, jest tradycyjnie one jest zakryte, bo tak to jest zwyczaj gęsi kaczek. A że one mają usiąść, no to ja tych gęsich jajek nie zabieram, kacze zabieram, bo są idealne na biszkopty, więc nie ma co się w ogóle zastanawiać nad tym, ale gęsie mają przynieść młodziaczki. Więc zobaczymy, jak z tego będzie. Na razie mówię, Tosiek Chapeau bas za jego odwagę. Fajnie, naprawdę jest fajnym stadem i myślałem, że to jednak ten będzie dominował, ale mimo wszystko, że się zaczepiałem, dalej Tosiu jest królem tego podwórka, więc o to chodziło. Dobra, lecimy dalej, a na końcu oczywiście do kochanych maluszków. Witamy w świecie niosek wiecznie głodnych. Moi drodzy, jeżeli chodzi, dużo osób się mnie pyta, czy mój indyk się niesie. Niesie się i się to niesie bardzo dobrze. Już. Niesie się bardzo dobrze. Niesie się bardzo dobrze. Niesie się już od listopada. Solana. Więc to jest wiadome. Niesie się Halinka bardzo dobrze. O, mam nadzieję, że już nie będzie usiąść, bo chciała już usiąść. O, ślepak przyszedł. O, już cytrusiek mi tu się rządzi. Ale i tak cytrusek mimo wszystko swojego charakteru jest dosyć spokojnym kogutem. No i przyzwyczajonym, więc ja tutaj nie mam co. Nioski się niosą bardzo ładnie. Tak jak mówię, indyk się niesie już od dłuższego czasu. A co ty, Hermina? Tu coś mi kura... No, jedyne co, to trzeba czasem Halinkę uspokajać, jak ja to przed chwilą zrobiłem, bo ma zaciągi do zaczepiania kogutów. Kur niekoniecznie, ale koguty są jej wrogiem. Więc pod tym względem trzeba ją trochę hamować, jak ona siedzi przy jedzeniu. Ale to tylko mówię w mojej obecności, bo jak mnie nie ma, no to wiadomo, niech się dzieje wola nieba. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Dostały kolację, choć jej nie powinny dostać, bo swój limit wyczerpały. Na jutro mają świeże resztki. Czekajcie, bo mi tu się zaraz kury pomieszają. Kogutów jeszcze nie przeniosłem. Tych, co miały iść. Czekam cały czas, bo też potrzebuję więcej wolnego czasu. Człowiek trochę się teraz rozkręcił i... Znaczy rozkręcił. Ej, koledzy! Ja tu siedzę. Rozkręcił po prostu, ma trochę więcej pracy, więc szybko to mija. Stefano. Ała! Cytrus to cytrus. Ale powiem wam, straszny się zrobił względem dominującym charakterek ten o. Ten pan tutaj, bo to jest syn Stefanka. Tego mniejszego koguta i patrzcie jaki syn. I powiem wam szczerze, totalnie nie żałuję jego pozostawienia, bo chłopak pięknie wyrósł. Jest fajnym, jakby to powiedzieć, Kandydatem na koguta z kwiatów czubek. Ten kogut mi się tak średnio podoba, tu chodzi mi bardziej o barwę, więc raczej będzie tylko jeden sezon. O, coś mnie tu psika, zdarza się, psiku, psiku. Więc jestem mega z niego zadowolony. Bardzo fajnie urósł i naprawdę się trzyma. Więc jestem z tego mega dumny. Koledzy! Dobra, idziemy do kwiatów, bo tu wojna! Witamy w świecie kwiatów. Tu o wiele spokojniej. Tu są tylko dwóch panów. Tam możecie zobaczyć drugiego, który... Jak zwykle. Który już się trochę opierzył. Kolorystycznie jestem mega zadowolony z niego. Więc tu fajna sprawa. Się rozsypałem. Więc tu jest mega sprawa, jeżeli chodzi o niego. Kurki też się mega fajnie niosą. Tu jestem zadowolony bardzo. Więc to jest najważniejsze, bo to wiadomo, jajka, jajka, jajka. A klientów jest, więc to jest ważne. Ja na razie się wstrzymuję z inkubacją ze względu na to, że maluchy mnie zaskoczyły i bardzo szybko rosną i będzie trzeba zaraz przenieść. Więc wiadomo, trzeba myśleć miejscami. <clears throat> Myślę, że się w końcu zabiorę za budowanie, dzielenie tego kurnika na pół, żeby stworzyć właśnie część dla kurcząt. Bo jak widzicie, stado kwiatów nie jest duże. Więc myślę, zobaczymy. Jedna kurka coś mi tu nie pasuje, ale ani kataru, ani nic. Muszę jej sprawdzić jajowody. Bo bardziej to pod to wychodzi. Pod to wychodzi. Więc trzeba ją sprawdzić. I zobaczymy. To o tą panią mi tu chodzi. I zobaczymy, o co kaman tak naprawdę, bo widzę, że jest taka delikatnie ospała. Jeść je, ale mogłaby więcej, bo widzę, że ma pełne wole. Więc super, ale mówię, trzeba zobaczyć jajowody, bo to też jest młoda kura, więc jest możliwe, że coś tam się z jajkami dzieje. O, chłopak się tu zaprezentował. Naprawdę. Fajnie wygląda. Więc jestem mega zadowolony. Dobra. Lecimy do najważniejszych, bo mi zaraz telefon padnie. I zaglądamy do najważniejszych, czyli wieczorową porą. Moi drodzy, tu już bardzo szybki progres podnoszenia, obniżania temperatury, bo jak widzieliście może na pierwszych filmach było przykryte, już to nie jest, lampy już są podniesione, płyta grzewcza już jest zabrana.
Tu mamy maluchy. Na tą chwilę jest wszystko w porządku. Dwa maluchy postanowiły jednak wyjść i uciekły mi i to było w trzeciej dobie, więc niestety nie przeżyły. Ale na tą chwilę maluszki mają się tak. Widzę, że mamy brahmy. Udało się jakieś brahmy miniaturowe. No, liliputy, silki. Rzecz jasna, bez nich, no widzicie nawet chyba tu i tu, tam była i jest też taka ładna biała. Bobtaile też są bobki. No i oczywiście najważniejsze kwiaty. Trochę ich poruszyć. O, żeby zobaczyć. Widzicie, te towarzystwo się bardzo fajnie trzyma. Je też naprawdę fajnie. Tu jadę na paszy, sprawdzonej paszy. Nie jest ta, co chciałem, bo miałem trochę inny zamiar. Ale niestety była niedostępna, że było trzeba szybko. No to niestety tak wyszło. Oczywiście sprzątanie co chwilę, bo brudzą strasznie. Dlatego mówię, już są takiej wielkości. Myślę, że kwestia tygodnia i będzie przeprowadzka na dół. Wtedy też myślę, że poprawi się pogoda, więc będzie lepiej. I będą maluchy się już przeprowadzały na dół. No bo tu już się robi ciasno i trzeba sprzątać, sprzątać i sprzątać. Czasu tak niekoniecznie nie ma. A pamiętajcie, sprzątanie jest bardzo istotne, ponieważ jak to wiemy, jest to zapobieganie różnym choróbskom, dezynfekcja i ten. Tu może ci się wydawać, że lampa jest dosyć nisko. Ona nie jest nisko, bo żarówka w tej lampie jest dosyć wysoko. Tu jest słabsza żarówka grzewcza, więc to też inna sprawa, więc tu jest fajna temperatura. One są jeszcze przykrywane, żeby nie było, bo to jakby na tyle temperatury nie trzyma, żeby mogły sobie luzem państwo chodzić. Więc te lampy są zabierane, przykrywana cała. Tutaj mam materiał i jest to przykrywane, więc mają naprawdę fajnie. Ja je teraz odsunię po prostu, bo sprzątałem, karmiłem, dawałem wody, bo to żłopie i żłopie. Ale właśnie o tam brachemka widzę jest. Tu mamy bobka, małego bobunia. Tam co mamy? Bo tam coś też takiego. Tam chyba też jest bobek, jak się nie mylę. Więc trochę tego tu jest. Zobaczymy, jak to będzie <laughs> wyglądać. Piórka, powiem, mają tydzień i piórka już naprawdę fajnie urosły. O, tu mamy bardzo ciekawą silkę. Tutaj i powiem wam, że zapowiada się też na loka, więc mega mnie to cieszy, bo może być fajna. Nie ma co na razie marudzić, bo to wiadomo, musi przeżyć. <laughs> Nie ma co, ale powiem wam, że zobaczymy, co z tych kwiatów wyrośnie, bo tu na tą chwilę nic nie widać. Jak to Jakub mówi, większość kuropatwianych mało kolorowo, ale zobaczymy. One dopiero pokażą swoje, więc mają na to czas. Już widzę fajne, niektóre mają żółte łapki. I powiem wam, że chyba nawet jest jeden broiler.
I wnieś mi tu ma dziecka małego. A, bo to jest ten ostatni karzełek, który wyszedł. <laughs> To tamten mały pupubeć. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Jest pierwsza ferajna, jestem zadowolona, oby się trzymały, oby się chowały. Hashtag to dzisiaj 7. dzień. Albo mamy tydzień, to będzie to. Jak widzicie, mają się naprawdę świetnie. Ja jestem mega zadowolony, cieszę się. To powiem wam, karmidło jest fajne, super, ale nie dzięki temu, bo one na to wchodzą i to brudzą jak cholera. Jak to zaprzeczałem, kura lubi siadać wyżej, więc u nich to jest po prostu priorytet. Dobra, ja muszę spadać, bo tak jak mówiłem, telefon jest na wyczerpaniu. A chciałem coś jeszcze dla was nagrać, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.